Do gry dzisiaj rano została wprowadzona nowa aktualizacja, a wraz z nią otrzymaliśmy nowy motyw Star Warsów, sekretnego skina karnetu bojowego, ogrom darmowych nagród dla wszystkich graczy, nowe przedmioty na wyspie, nowe skiny i współpracę oraz ogrom wycieków i nowości. Siemanko wszystkim, ja jestem Miigao i chyba wiecie, jaki dzisiaj będziemy omawiać temat, lecz zanim one, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty chcesz zgarnąć prezent za 300 fałdolców, to zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo ponad 50% z was tego nie robi i przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia, tak jak te kozaki, i o komentarzu z nickiem. Dobrze kochani, przejdźmy sobie już do dzisiejszych informacji, bo jest tego wszystkiego naprawdę bardzo i to bardzo dużo, a najważniejsze jest to, że dokładnie dzisiaj rano do Fortnite'a została wprowadzona pierwsza wielka aktualizacja z pobieraniem w obecnym sezonie Star Warsów. Wraz z jej wydaniem, tak jak już wspomniałem na samym początku tego filmu, pojawiło się ogrom przekozackich nowości, a w tym też sporo darmowych nagród dla graczy, lecz zanim temat nagród, omówimy sobie takie najważniejsze nowości, jakie dzisiaj na was czekają w grze. A więc tak, zaraz po wejściu do gry w zakładce karnetu bojowego po tej aktualizacji zostały uzupełnione wszystkie brakujące tam przedmioty i chodzi tutaj oczywiście o dodatkowe nagrody w karnecie oraz oczywiście o całego sekretnego skina obecnego karnetu. W karcie z dodatkowymi nagrodami pojawiło się dokładnie 4 nowe przedmioty i są to te widoczne na moim ekranie w tle i możecie je wszyscy zdobyć za wbijanie poziomu w obecnym sezonie, czyli za zadania, a itemy te same odblokują się wraz z czasem grania. Ciekawsze rzeczy pojawiły się w tej drugiej karcie, czyli w zakładce sekretnym skinem karnetu, bo tam pojawiło się aż 13 nieznanych nam do tej pory przedmiotów i wszystkie z nich macie na ekranie i je również możecie odblokować za zadania za wbijanie poziomu. Z tego co wiemy, wbić trzeba jakoś jeden albo dwa poziomy, aby odblokować jeden przedmiot z tej zakładki i pamiętajcie, że skórka ta wraz z tymi przedmiotami będzie dostępna tylko do samego końca tego sezonu. W samym lobby to chyba wszystkie najważniejsze zmiany i nowości, jakie zaszły po tej aktualizacji, ale spokojnie, jest to dopiero początek i teraz przejdźmy sobie do zmian na wyspie, ponieważ mamy kolejny etap obecnego sezonu Gwiezdnych Wojen. Wraz z wydaniem dzisiejszej aktualizacji do gry został również wprowadzony nowy etap Gwiezdnych Wojen i z informacji, jakie otrzymaliśmy od twórców gry jeszcze przed startem tego sezonu, mogliśmy się dowiedzieć, że jest to teraz pora na kudłacza. Sam motyw skupia się głównie na postaci Chewbakki, czyli tej widocznej na moim ekranie, i on sam prawdopodobnie trafił dzisiaj na wyspie jako NPC, a wraz z jego pojawieniem na wyspie na pewno pojawiły się dwa nowe itemy i jest to kusza energetyczna oraz nowa strzelba. Działanie obydwu przedmiotów jest dla was widoczne na moim ekranie w tle i kusza na pewno jest wam znana, bo była ona kiedyś dostępna w trybie LEGO, nie wiem czy dalej jest, ale była, a co do drugiego blastera, to jest to blaster jako nowa strzelba na wyspie. Jego dokładna nazwa to blaster rozpryskowy Jawów CA87 i co najciekawsze działa tak, że posiada tylko jeden pocisk, którym możecie zadać ogromne obrażenia, a jest to 165 damage'a w ciało oraz 180 w głowę, ale to z naprawdę bardzo bliskiej odległości. Pamiętajcie, że już za równy tydzień do gry trafi kolejny Motyw czwarty obecnego sezonu Star Warsów, który będzie skupiał się głównie na postaci Mandalorianina i w jego temacie również wyciekło kilka małych rzeczy, ale większość z nich pojawi się dopiero za tydzień, więc obecnie wyczekujcie na nowe informacje. Skoro znacie już informacje na temat nowego motywu Star Warsów i zmian w karnecie bojowym, przejdźmy sobie do tematu kolejnych darmowych przedmiotów dla graczy, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale pojawiły się informacje o pewnym darmowym skinie. I na wstępie, kochani, zaznaczam, że nie mam pojęcia, czy darmowy skin jest już w grze, czy może trafi dopiero dzisiaj o 15 albo w kolejnych dniach, ale wiemy tyle, że na temat tego skina, że jest on potwierdzony i już na dniach każdy z was zdobędzie skina i kilka dodatkowych nagród. Cały ten temat został opublikowany na Twitterze, gdzie likerzy poinformowali nas, że do gry trafią nowe zadania o dokładnie takiej nazwie jak widzicie tutaj i są to podobno zadania letnie, w których za ich wykonanie możecie odblokować darmowe nagrody na konto. Same nagrody macie widoczne w tle i jak widać jest tam przykładowo darmowy skin i ogrom innych rzeczy i same zadania do wykonania będzie 9, co widzicie tutaj, a każdy z nich będzie kazało wam wbijać poziom waszego konta w grze. Warto sobie je wykonać, ponieważ w taki sposób będziecie mogli zdobyć niebawem za darmo skina i jest to ten skin tutaj, a serio jest on fajny, a gdy całe te wydarzenie dobiegnie już do końca, to trafi potem ona do sklepu za fałdolce, więc lepiej mieć ją za darmo niż potem zapłacić fałdolce. Co do tego, kiedy trafi ona do gry, to tak jak mówiłem, nie wiemy, ale szczegóły o tym znajdziecie w przypiętym komentarzu, tak więc polecam wam go obadać. No i co do pozostałych darmowych nagród, to niestety, ale w tym update'cie nie pojawiły się jeszcze żadne nowe nagrody, ale spokojnie, możliwe, że w najbliższych dniach pojawią się jakieś kolejne. Kolejna informacja, widzowie, jest dość zaskakująca, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale do Fortnite'a właśnie została wprowadzona sztuczna inteligencja, która pozwala wam rozmawiać z pewną postacią na wyspie, a ona sama będzie wam odpowiadała pełnymi zdaniami, tak jak przykładowo wasz kolega, który obok was stoi. Z informacji, jakie podali nam likerzy na Twitterze, mogliśmy się dowiedzieć, że Fortnite zawarł współpracę z Google Gemini, dzięki której do gry trafiła sztuczna inteligencja w formie głosowej, która normalnie z wami będzie rozmawiała. Sama funkcja obecnie jest dostępna tylko u postaci Darth Vadera na wyspie i nie było mnie jeszcze w grze po aktualizacji, ale z wycieków wiem, że możecie z nim normalnie gadać, zadawać mu pytania, a on sam normalnie będzie wam odpowiadał, pomagał w meczu lub nawet będzie zdawał relacje z tego, co się obecnie dzieje. Tutaj w tle macie wypisane wszystkie szczegóły odnośnie rzeczy, na których nie odpowie wam on i są to rzeczy typu przekleństwa, wyzwiska, rzeczy zabronione, treści romantyczne i inne, ale na zwykłe pytania normalnie będzie odpowiadał. Sam Darth Vader w skrócie będzie taki family friendly, to znaczy, że będzie mógł wam dawać znać o drużynie, szczegółach o przedmiotach, info o lokacjach, informacje o strefie i o innych ciekawych rzeczach, a nawet tak jak mówiłem, będzie można z nim normalnie sobie porozmawiać. A i jak coś, to pamiętajcie, że jest to dopiero wczesny dostęp, który może mieć sporo błędów, więc wszystko zgłaszajcie na bieżąco w grze, a i dodam, że jeżeli macie kontrolę rodzicielską, wasz rodzic musi potwierdzić pozwolenie na waszą rozmowę ze sztuczną inteligencją w grze.
Z takich dodatkowych nowości, jakie pojawiły się w grze po tej aktualizacji, to nic innego, widzowie, jak nowe skiny i przedmioty kosmetyczne i teraz w tle macie dosłownie całą listę nowych skinów i przedmiotów, jakie na dniach zostaną dodane do sklepu. Same skiny są naprawdę świetne i znajdziecie je w sklepie już w nadchodzących dniach, a co do samych zakładek sklepu, to nie zostało zaktualizowane nic ciekawego, tak więc Travis, Kratos i inne skiny, na które bardzo czekacie, na teraz nie wracają do gry. Dodam tutaj przy okazji, że z takich ciekawych skinów do plików została już wprowadzona nowa skórka od Mandalorianina, którego będziecie mogli customować na ogrom różnych sposobów oraz dodatkowo pojawiła się skórka Jar Jara, który również na dniach trafi do sklepu i co ciekawe, on sam jeszcze w późniejszej aktualizacji otrzyma dodatkową edycję. No i co ciekawe, widzowie, jeszcze pojawiła się jedna dość taka smutniejsza rzecz niż te informacje, które wam pokazywałem do tej pory, ponieważ jak wiecie, jakiś czas temu Fortnite na iOS-a powrócił również w Europie u nas, ale niestety, kochani, dokładnie z dzisiejszą aktualizacją Fortnite na iOSie znów został całkowicie wyłączony. Od teraz, jeżeli macie telefon iPhone'a i nawet mieszkacie w Polsce, to niestety, ale obecnie Fortnite nie jest tam dla was dostępny i nie wiemy, kiedy to wszystko będzie miało miejsce z powrotem, że wszystko będzie działało, ale obecnie musimy poczekać na nowe informacje od twórców gry. No i dodatkowo, co ciekawe, w plikach gry pojawiły się nawet wycieki na nadchodzące wielkie wydarzenie i co ciekawe, kochani, w plikach pojawiły się już pojedyncze elementy związane z całym wydarzeniem i już teraz mogę wam powiedzieć, że na dniach do gry powróci Portal Duchów. On sam, podobnie jak w poprzednim sezonie, będzie miał etapy, ale taki cały odcinek na temat eventu, fabuły i nowego sezonu pojawi się na kanale już jutro, tak więc wyczekujcie tego jutrzejszego filmu na kanale, bo przed wami jeszcze więcej wycieków, które pojawiły się w aktualizacji. A jeżeli ktokolwiek z was chce jutro na kanale odcinek na temat fabuły, eventu i nowego sezonu, to zostawcie łapeczkę do góry i komentarz event, a nie dość, że już jutro na kanale pojawi się odcinek o takiej tematyce, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem pod tym filmem jak zawsze dostanie ode mnie serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!